Cześć, na dzisiejszym filmie chciałem Wam zaprezentować zanętę na feedera na duże ryby. Tak na dobrą sprawę zanęta jest bardzo prosta i będzie się składała z trzech głównych e, dodatków. Pierwszym to jest zanęta feeder Breme Gross Poison. Zanęta stworzona do feedera o dosyć grubej granulacji, jasna i też bardzo dobrze pracująca w wodzie. Tak więc jedna z podstaw, paczka zanęty feeder Breme Gross Poison. Jako uzupełnienie tej zanęty damy sobie karpesa. Tutaj akurat mam karpesa w wersji Fine Monture. Jest to klasyczny karpes, który jest troszeczkę drobniej zmielony i tej zanęty damy tylko pół paczki. Tak więc około pół kilograma zanęty karpesa drobno mielonego. Aby tej zanęcie dać troszeczkę kopa i zwiększyć jej zapach i zrobić tą zanętę bardziej uniwersalną, taką, żeby wkręciły się nią tak samo leszcze, karasie, używamy sobie dodatek, jest to pain d'épicien, nic innego jak zwykły, najzwyklejszy piernik. Tutaj taką fajną rzeczą w tym pierniku jest to, że on ma przede wszystkim piękny aromat, ale też i frakcja tego piernika nie jest miałka. Ona jest gruba, tak więc też dodatkowo uatrakcyjni nam tą zanętę. Pół paczki pain d'épicien i jako tak zwany kop do zanęty damy sobie tutaj pół paczki wanilii naturalnej. Jest to bardzo uniwersalny atraktor, który działa na większość ryb karpiowatych. Kapitalnie w niego wchodzą również klenie, jazie, e, tego typu ryby. Tak więc pół paczki wanilii naturalnej i tak na dobrą sprawę zanętę mamy gotową. Wystarczy rozmieszać. Ja później na filmie to pokażę. Tak jak mówię, ta zanęta jest frakcyjna, jest gruba. E, taką ważną wskazówką tak samo przy robieniu takich zanęt jest to, że tą zanętę będziemy musieli namaczać na dwa trzy razy, dlatego że ta grubsza frakcja potrzebuje troszkę więcej czasu, żeby tą wodę wypić, tak więc taką zanętę musimy przygotowywać dużo wcześniej przed łowieniem i musimy wiązać się z tym, że tą zanętę najlepiej jest domoczyć na trzy razy. Ja ją namoczę wstępnie i za chwilę pokażemy, jak ona już wygląda w wersji ostatecznej.
Zanętę mamy już gotową i tak jak mówiłem, e, zwróćcie uwagę, że ta zanęta ma naprawdę, ale to naprawdę duże frakcje, dzięki czemu jest atrakcyjna dla dużych ryb. Ja tutaj mogę powiedzieć od siebie, że tą zanętą nieraz łowiłem na zawodach. Ustawiają się w nią pięknie karpie, karasie, liny, leszcze, praktycznie każda duża ryba. Z własnego doświadczenia też wiem, że przy tej zanęcie, jeżeli łowimy z pinką, nastawiamy się, czy tam z białymi robakami, nastawiamy się na duże ryby. Zrobiliśmy parę razy ze znajomymi doświadczenie, że ja łowiłem tą zanętą, która jest gruba, dodawałem mniej robactwa, a znajomi łowili bardziej miałkimi zanętami, powiedzmy na leszcza, i, i dodawali dużo robactwa. Nieraz się okazywało, że po prostu te ryby stały w tej zanęcie, bardziej je interesowała ta frakcja niż robactwo u, u, u innych osób. Tak więc jeżeli gdzieś jedziemy szybko na ryby, nie mamy za dużo robaków, będziemy łowili gdzieś na rzece, naprawdę polecam, żeby tą zanętę sobie przetestować i zobaczycie, że jeżeli w danym akwenie są jakieś większe rybki, na pewno się tą zanętą zainteresują. Zanętę akurat przy federze możemy tutaj stosować niezależnie, czy to jest jezioro, czy to jest rzeka. Jest to naprawdę bardzo uniwersalna mieszanka na każdy bia-, biały, na każdą dużą białą rybę.